Dzień dobry Państwu, na imię mam Lidia Iwanowska i muszę się przyznać, że dzisiaj jest moje pierwsze nagranie w życiu na YouTube. Zdecydowałam się dlatego, ponieważ obserwuję w środowisku, w którym żyję, u ludzi, których kocham, tak bardzo dużo uczucia strachu. I wiem, że jakiekolwiek uczucie negatywne, głównie właśnie uczucie strachu, niepewności, rozterek, a smutku, one nie wychodzą nikomu na zdrowie. I ja wiem, że każdy będzie miał bardzo tutaj dużo do powiedzenia na temat, no tak, ale czas jest taki, że jest wirus korona i po prostu ludzie się boją. To, czym się boimy, to, czym my ulegamy środowiskowemu odczuciu a zachowań i negatywności i właśnie strachu, jest to naprawdę totalnie Wasz wybór i mój wybór również. Także dla tych wszystkich, którzy zaczynają rozumieć, na pewno będzie wielu, którzy słuchają i rozumieją, że ten wybór spokoju, który jest w nas, kiedy właśnie wybierzemy spokój, kiedy nauczymy się czuć od własnego serca właśnie tą miłość, to zrównoważenie, ten balans, właśnie w tych czasach, teraz w tych czasach, kiedy nie są łatwe, będziemy, już jak to się to wszystko skończy, na pewno się skończy, o niebo bogatszymi ludźmi wewnętrznie. I emanując tego typu spokojem, emanując tym wszystkim, co właśnie chcielibyśmy od drugiego człowieka też odczuć, a przecież my sami możemy rozdawać ten spokój, tą równowagę i nawet radość w tym czasie. Tak, dlaczego nie radość? Skoro na dobrą sprawę od radości zaczyna się zdrowie, a przecież w tym wszystkim zależy nam wszystkim najbardziej na właśnie zdrowiu dla naszej rodziny, dla siebie samych. Także to zdrowie rozpoczyna się od decyzji, że w naszym sercu, pomimo tego niełatwego czasu, ale będziemy manifestować i będziemy pielęgnować to uczucie radości i spokoju i miłości każdego momentu, ponieważ musimy sobie przypominać o tym, to nie zawsze przychodzi nam naturalnie, kiedy czas nie jest naturalny, ale powiedzmy przez cały dzień, od czasu do czasu, to tu, to ówdzie, przypominać sobie tak, chcę emanować pięknym uczuciem, chcę emanować spokojem, nawet radością i miłością. Przyda się każdemu, tobie i mnie i wszystkim, którzy nas słuchają. Także przeżyjmy ten czas taki, jaki jest, z uczuciem większego spokoju w naszych sercach. Uczuciem miłości, która zawsze jest w naszym sercu. Z miłością, Lidia Iwanowska.